Chętnie dołączyłabym do artystów z filmu Twarze, plaże, którzy tworzyli gigantyczne murale, opowiadając ciekawe ludzkie historie. Lub inaczej, chętnie zaprosiłabym ich do mojego domu rodzinnego w małej wsi pod Białymstokiem, gdzie wychowałam się ja i moje rodzeństwo. Mam jedno ulubione zdjęcie z tego czasu, zrobione zimą dwa tysiące trzeciego roku, tuż przed wyjściem na sanki. Oto moje starsze rodzeństwo, Ola i Maciek. Ola jest najbardziej kreatywną i pomysłową osobą, jaką znam. Gdy muszę podjąć jakąś decyzję, zawsze dzwonię do niej. Zresztą wiem, że Maciek robi to samo. To nasza życiowa doradczyni i do dziś trzyma nas w swoich ramionach, jak na tym zdjęciu. Maciek to mój towarzysz. Na co dzień mieszkamy razem, oglądamy filmy, słuchamy muzyki, ale najbardziej lubię nasze długie dyskusje o rzeczywistości, o wartościach, świecie. Maciek jest bardzo mądry, z nim czuję się bezpiecznie. No i ja, Agata, a raczej Agatka, jak to wszyscy mnie nazywają, bo jestem najmłodszym dzieckiem i tak zresztą mnie traktują do dziś. Opiekują się mną, wspierają, są moimi najlepszymi przyjaciółmi.
To zdjęcie ma wielkie znaczenie w naszej rodzinie, ponieważ ono, tak mi się wydaje, wyznacza kierunek wzajemnych stosunków tych ludzi. Ponieważ oni do dzisiaj, do dzisiaj właśnie są w takiej relacji przyjacielskiej, opiekuńczej, yy, takiej wzajemnej troski o siebie.
Żadne z nas nie mieszka już w rodzinnym domu. Wyprowadziliśmy się do innych miast. Przez moment było nawet tak, że ja mieszkałam w Warszawie, czyli dwieście kilometrów od domu. Nasza siostra mieszkała we Wrocławiu, czyli około pięćset kilometrów, a nasz brat mieszkał w mieście Meksyk, które szacuje się, że jest oddalone o dziesięć tysięcy kilometrów. I pomimo tej odległości nigdy nie byliśmy sobie dalecy. I nieważne, gdzie poniesie nas życie, ten dom pozostanie na zawsze magicznym miejscem naszych korzeni, pełny wspomnień i ciepła, w którym nadal mieszkają nasi rodzice. To świadek początków naszej przyjaźni. Dlatego pomyślałam, że, że nasze wspólne zdjęcie powinno znajdować się właśnie tutaj. Wyruszyliśmy więc z Maćkiem na poszukiwanie najlepszego miejsca. Zadzwoniliśmy też oczywiście do Oli, jak zwykle. Rozważaliśmy kilka lokalizacji. Dwie strony starej stodoły, która jako jedyna pozostaje bez zmian od dnia, gdy to zdjęcie zostało zrobione. Ścianę naszego domu w kąciku, który pamięta wiele rodzinnych przyjęć podwórkowych, kiedy w końcu Maciek wpadł na świetny pomysł.
A, a tu.
To zdjęcie było zrobione właśnie tutaj. Byłoby takim yy, znakiem tych czasów.
Tak właśnie powstał nasz mural.
Ale pięknie, naprawdę pięknie.
To jest świetne. Teraz jak będę stała w kuchni, to przez okno będę cały czas widziała moje dzieci. Będę je miała na oku.
Teraz już zawsze będą w domu.
Choć tak dawno wyjechały.
To moje ulubione zdjęcie z Olą i Maćkiem i od dziś pozostanie w małej wsi pod Białymstokiem, razem z moimi wspomnieniami i moim sercem.